Cześć, witajcie. Z tej strony Maksymilian Mirecki, a jest dzisiaj ze mną
Radosław Miedełko, cześć, witam Was wszystkich.
Witamy Was bardzo serdecznie i zapraszamy na przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata nauki z czerwca.
Ja zacznę takim kontrowersyjnym może pytaniem, ale też ciekawym. Czy według Ciebie Polska ma szansę stać się potęgą kosmiczną?
Myślę, że tak. Będzie wymagało to pewnych nakładów finansowych. Jesteśmy członkiem Europejskiej Agencji Kosmicznej, a co ciekawe, nawet ostatnio w Polsce gościł administrator NASA Bill Nelson z okazji 550. rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika, w związku z czym uważam, że mamy dosyć duży potencjał, tylko musimy go odpowiednio wykorzystać.
No, zgadzam się, zgadzam się. I co więcej, członkostwo ani żadne wizyty też nie świadczą tylko o tym, ale też nawet sukcesy. Co prawda, żeby stać się gdzieś tam potęgą kosmiczną, to pewnie jeszcze długa droga i dużo finansów, bo chyba swoje programy kosmiczne ma około 70 państw. Polska gdzieś tam coś tam próbuje, a samych potęg kosmicznych jest niewiele, bo tam można powiedzieć tak naprawdę o Stanach Zjednoczonych, o Rosji, o Chinach, coraz częściej też się mówi o Indiach. Ale Polska ma też duży, duży, duży wpływ na to, co się dzieje w tej sferze. I tutaj szczególnie jeśli mówimy o polskich sukcesach, to mówimy o polskich sukcesach w dziedzinie inżynierii. Bo tak naprawdę ci polscy naukowcy, inżynierowie są cenieni naprawdę na całym świecie. Jeśli chodzi na przykład o elementy do sond kosmicznych albo do łazików. Gdzieś tam mamy już pewne sukcesy. Co więcej, niektóre nasze jakieś tam wynalazki są używane całkowicie na przykład przez NASA. Tutaj takim przykładem jest sonda NASA, która służy do badania słonecznej heliosfery, która wystartuje w 2024 roku i tam NASA korzysta z całkowicie polskiego urządzenia, które ma badać wpływ wiatru słonecznego na kosmiczne sąsiedztwo. Ale nie tylko o tym, co się już udało albo co jest w trakcie, ale też jest naprawdę sporo, sporo planów. Na przykład Polska chce wysłać swoją sondę kosmiczną w ramach misji Artemis w 2028 roku. Oprócz tego jest pełno, pełno projektów studenckich, o których na pewno słyszałeś, jeśli chodzi o łaziki, które mają być na przykład wykorzystywane podczas eksploracji Marsa. Oprócz tego Polska też się przewija, jeśli chodzi o badanie Księżyca. Co więcej, ostatnio wyczytałem, że jeden z profesorów Instytutu Nauk Geologicznych panu, wspomniał o tym, że Polska w ogóle może zostać liderem, jeśli chodzi o eksplorację Księżyca. I tutaj chodzi o wydobywanie minerałów na Księżycu. To jest tam gdzieś ten obszar, w którym Polska się specjalizuje. No i wydaje mi się, że jest potencjał, ale na pewno czeka nas jeszcze długa, długa droga. I tak jak wspomniałem, no gdzieś tam nieprzerwane finansowanie tych projektów.
Tak, właśnie odnośnie finansowania ostatnio czytałem taki raport, z którego wynika, że przeciętny obywatel wydaje jedynie, właśnie jak myślisz, jaką kwotę na Europejską Agencję Kosmiczną i eksplorację kosmosu? Jaka to może być kwota na głowę?
Nie wiem, nie wiem.
5 zł na obywatela.
Okej.
W związku z czym jest to bardzo mała suma, a potencjał mamy, więc wystarczy nawet nieznacznie zwiększyć tą kwotę na głowę przeznaczaną na badania kosmosu i możemy osiągnąć liczne sukcesy. Natomiast przechodząc do kolejnego newsa czerwcowego, tym razem jesteśmy w Krakowie, konkretnie Politechnice Krakowskiej, gdzie dwóch bardzo zdolnych studentów, Bartłomiej Szostak i Hubert Urlicki, wystartowali w takim konkursie Future Lab. Jest to taki konkurs przeznaczony dla najzdolniejszych studentów właśnie z Politechniki Krakowskiej i oni tam przedstawili taki projekt właśnie urządzenia, które tłumaczy tekst na alfabet Braille'a. I takie urządzenia były już dostępne na rynku, tylko problem polegał na tym, że były one bardzo drogie, bo najtańsze urządzenie tego typu kosztowało 14 tysięcy złotych, co jest sumą, na którą no jednak nie może sobie pozwolić każdy obywatel. Natomiast w przypadku tutaj tego wynalazku mamy to 1000 zł, czyli taka kwota dosyć przystępna, a to urządzenie nie tylko rozpoznaje tekst rzeczywisty i przekształca go na alfabet Braille'a, ale także pozwala osobom, które utraciły wzrok, uczyć się tego alfabetu w bardzo szybkim tempie. I dlaczego tutaj ta kwota jest tak niska i co jest przyczyną sukcesu tych dwóch polskich badaczy? Przede wszystkim wykorzystanie sztucznej inteligencji, a konkretnie sieci neuronowych. Właśnie Bartłomiej i Hubert przyznają, że dzięki zastosowaniu tej nowoczesnej technologii umożliwiło im to znaczne zmniejszenie kosztów jej wytworzenia. Natomiast żeby tutaj upowszechnić swój wynalazek, jeszcze dotrzeć do szerszego grona odbiorców oraz także zapewnić możliwość tłumaczenia tekstu w czasie rzeczywistym, potrzebują większego finansowania, które jest jednak największym kłopotem. W związku z czym jeśli oglądają nas jacyś aniołowie biznesu, to możemy tylko zachęcić ich do tego, żeby zwrócili uwagę na ten projekt bardzo zdolnych polskich naukowców. I co ciekawe, jeszcze taka ciekawostka, czy może wiesz, ile książek jest przetłumaczonych na alfabet Braille'a?
W skali świata czy Polski?
Procentowo w skali świata.
Wydaje mi się, że bardzo niska liczba, około, nie wiem, 10% może?
Nawet mniej, 1%. Więc to tylko pokazuje, jak istotny jest ten wynalazek, żeby zmniejszyć te nierówności występujące między osobami, które faktycznie utraciły wzrok, a tymi, które mają dostęp do tych wszystkich książek dostępnych na świecie.
1%, wow.
W związku z czym trzymamy kciuki, żeby to się powiodło, żeby te osoby niewidome miały szersze możliwości rozwoju i kształcenia się.
Super.
To ja teraz się przeniosę trochę do świata medycyny. Medycyny, która też ma ułatwić pewne już istniejące urządzenie, czyli podobnie jak w Twoim przypadku. Tutaj EKG metodą Holtera jest bardzo znaną metodą badania serca. To jest badanie, które trwa zwykle około całej doby, 24 godzin. Monitoruje się po prostu pracę serca. I to jest w miarę powszechne badanie. Ja sam gdzieś tam parę razy się spotkałem, że ktoś z bliskich moich znajomych albo rodziny miał takie badania przeprowadzone. I generalnie te badanie można wykonać w domu, co jest w miarę wygodne. Ale co jest niewygodne, to że to jest maszyna, która wymaga wielu specjalistycznych kabli, tutaj przypiętych elektrod i po prostu no, mobilność w trakcie tego badania jest tak naprawdę zerowa. No i tutaj przychodzą z pomocą naukowcy z Politechniki Śląskiej, a dokładniej z Wydziału Chemii, którzy stworzyli koszulkę, która ma sobie taką powłokę nanorurkową, która potrafi zbierać sygnały biometryczne z pracy serca i wysyła je do aplikacji, którą, nie wiem, masz ty albo twój lekarz. I ona może być szczególnie interesująca dla osób, które no, regularnie muszą przechodzić takie badania tym holterem. Co więcej, ta koszulka jest wielorazowa. Pranie na przykład tej koszulki nie wpływa na, nie wiem, na jakość tych nanorurek i dalej można przeprowadzać to badanie. Więc to jest super. Co więcej, sam ten materiał ma być niedrogi w użyciu. To może być naprawdę, naprawdę przełom, jeśli chodzi o badania serca.
Tak, zdecydowanie się zgadzam. A takim innym przełomem jest także EU AI Act, który właśnie w środę 14 czerwca został przegłosowany w Parlamencie Europejskim stosunkiem głosów 499 za, 28 przeciw i jedynie tylko 93 europosłów nie wzięło udziału w głosowaniu. I teraz przede wszystkim chciałbym przedstawić takie główne założenia tego AI Act, bo jest to zdecydowanie regulacja kluczowa, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, która rozwijała się w ostatnich miesiącach w bardzo dynamiczny sposób. Ten AI Act już był przygotowywany od 2021 roku, ale Komisja Europejska zapowiedziała pracę nad nim nawet wcześniej, w 2018, kiedy jeszcze w ogóle nikt nie słyszał o czacie GPT, czy Bardzie, czy Bing AI i jakimkolwiek chatbocie. I faktycznie tę pracę opóźniło pojawienie się tych generatywnych modeli sztucznej inteligencji, przez co zostały one przeciągnięte aż do czerwca.
I tam uwzględniono takich kilka grup ryzyka i na podstawie tych grup ryzyka podzielono właśnie te najważniejsze sektory obejmujące sztuczną inteligencję na takie kluczowe dziedziny regulacyjne. I wyróżniono przede wszystkim taką grupę niedopuszczalnego ryzyka, czyli systemy, w których sztuczna inteligencja zostanie całkowicie zakazana. Jeżeli chodzi o to niedopuszczalne ryzyko, to jest przede wszystkim manipulacja emocjonalna, także wykorzystywana w kampaniach politycznych. Jest to również klasyfikacja punktowa obywateli na podstawie ich zachowań społecznych, czyli coś podobnego do tego systemu zaufania społecznego, który funkcjonuje w Chinach, oraz identyfikacja biometryczna obywateli w czasie rzeczywistym. Jeżeli chodzi o tą identyfikację biometryczną, to tam był spór, ponieważ europosłowie Europejskiej Partii Ludowej wnieśli taką poprawkę, żeby można było dokonywać tej identyfikacji biometrycznej w przypadku przestępców albo jakichś działań o charakterze terrorystycznym, ale póki co ona została odrzucona. I nie będzie także dopuszczana predykcja kryminalna, czyli jakiekolwiek określanie na podstawie sztucznej inteligencji prawdopodobieństwa popełnienia przestępstwa przez daną osobę. W tych dziedzinach absolutnie sztuczna inteligencja nie będzie mogła być wykorzystywana. Kolejna grupa to są te dziedziny tak zwane wysokiego ryzyka i one będą monitorowane na bieżąco, zarówno przed wejściem w życie, jak i przez cały okres obowiązywania. I do grup wysokiego ryzyka należą m.in. takie dziedziny strategiczne, w których Unia zapewnia dodatkową ochronę pod względem bezpieczeństwa, jak m.in. lotnictwo, transport czy urządzenia medyczne, a także dziedziny z takich 8 grup, które zostały wyszczególnione w tym rozporządzeniu, czyli kategoryzacja osób fizycznych, zarządzanie i eksploatacja infrastruktury krytycznej, edukacja i szkolenie zawodowe, zatrudnienie, dostęp i korzystanie z podstawowych usług prywatnych, ściganie przestępstw, zarządzanie migracją, azylem, kontrolą granic, a także pomoc w interpretacji prawnej i stosowaniu prawa. Czyli w tych dziedzinach sztuczna inteligencja będzie mogła być wykorzystana, ale będzie kontrolowana od momentu wejścia w życie przez cały okres obowiązywania tych określonych regulacji. Następnie mamy grupy ograniczonego ryzyka, czyli tutaj głównie mamy takie usługi konsultingowe albo także administrację publiczną z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. W tym przypadku te regulacje będą ograniczały się do tego, że na każdym etapie obowiązywania danych regulacji prawnych obywatel będzie miał prawo do tego, żeby w przypadku, gdy jakąś decyzję podejmuje system sztucznej inteligencji, zwrócić się do człowieka rzeczywistego, który ten system nadzoruje. Czyli jeżeli mamy jakąś decyzję administracyjną i określony obywatel nie chce, żeby ona została rozpatrzona przez sztuczną inteligencję, ma on prawo do tego, aby zamiast tej sztucznej inteligencji tą sprawę rozpatrzył człowiek rzeczywisty i także może się oczywiście odwołać do sądu od decyzji takiej sztucznej inteligencji. Podobnie w konsultingu, jeżeli dzwonimy, pewnie zdarzało Ci się dzwonić kiedyś na infolinię banku albo nawet twojego operatora telefonicznego.
I często być może pojawiał się tam taki chatbot, który mówił: dzień dobry, jak mogę pomóc. To w przypadku, gdy nie chcesz rozmawiać z takim chatbotem, wystarczy, że klikniesz teraz właściwy numerek na telefonie i już zostaniesz połączony z rzeczywistym człowiekiem. Więc to jest ta grupa tego ograniczonego ryzyka. Grupa minimalnego ryzyka to te dziedziny przede wszystkim związane z innowacją, bo jednak stwierdzono, że z jednej strony należy zapewnić ochronę prywatności, ochronę danych osobowych i jednak tutaj zapewnić to przestrzeganie praw człowieka, natomiast z drugiej nie można hamować innowacyjności, bo jednak ta sztuczna inteligencja jest wykorzystywana w ogromnej ilości dziedzin, między innymi właśnie w medycynie, czy jak też wcześniej wspominaliśmy w edukacji, czy w technologiach kosmicznych. Dlatego w tych przypadkach są to te grupy minimalnego ryzyka i tam ta sztuczna inteligencja jej użycie będzie dopuszczalne. No i powstała ta najważniejsza grupa, ze względu na którą ta regulacja została opóźniona, czyli to ryzyko ogólne. I to odnosi się przede wszystkim do chatbotów i tu są takie trzy główne wytyczne przedstawione, czyli przede wszystkim, gdy mamy do czynienia z deepfake'ami, to te deepfake'i muszą być oznaczone jako treść wygenerowana przez sztuczną inteligencję. To jest pierwsza, najważniejsza regulacja. Druga, model musi być zaprojektowany tak, żeby nie produkował nielegalnych treści, czyli nie może się zdarzyć taka sytuacja, że jakiś programista wykorzysta ChatGPT do tego, żeby zaprogramować robaka komputerowego albo jakiegoś wirusa, przez który następnie włamie się na jakieś systemy bankowe albo administracji publicznej. To będzie absolutnie niedopuszczalne. I trzecia, jeżeli będą publikowane podsumowania odnośnie tych treści wygenerowanych przez chatbot, to jeżeli on korzystał z jakichś treści, które były chronione prawem autorskim, to będzie to musiało być jasno określone i jasno wyszczególnione, że ta treść powstała z wykorzystaniem takich określonych praw autorskich, żeby zapobiec określonym naruszeniom. Więc tutaj mamy te grupy. Jest to absolutnie przełomowa regulacja, z tym, że musimy mieć na uwadze, że teraz dopiero po tym, jak to rozporządzenie zostało uchwalone przez Parlament Europejski, to ta cała procedura ustawodawcza będzie kontynuowana. Teraz to trafi do Rady Unii Europejskiej, która składa się z przedstawicieli państw członkowskich, oni będą negocjować swoje stanowiska i dopiero tak realny moment wejścia w życie tej legislacji to jest 2025-2026 rok. Ale zanim się to stanie, Unia Europejska we współpracy ze Stanami Zjednoczonymi chce stworzyć taki kodeks generalnego zachowania dla tych firm technologicznych, jak one powinny postępować. Tylko że to by się opierało na takich regulacjach soft law, czyli prawa miękkiego, głównie polegających na wytycznych, jak powinny te firmy postępować, jednak nie będą one podparte żadnego rodzaju sankcjami prawnymi. W związku z czym to tylko od dobrej woli twórców tych chatbotów będzie zależało, czy oni do tych regulacji początkowo się zastosują, czy nie.
Już pierwsi liderzy, pierwsi prezesi firm technologicznych zareagowali na te nowe doniesienia i co ciekawe, sam Altman, ten sam, który na Uniwersytecie Warszawskim w połowie maja zapewniał, że popiera regulacje przedstawiane przez Unię Europejską, zachęca do regulowania sztucznej inteligencji, powiedział w Wielkiej Brytanii, kończąc swój tour po Europie, że jeżeli EU AI Act wejdzie w życie, on wycofa ChatGPT z Europy. Jak to można określić? No, albo hipokryzja, albo brak konsekwencji. W związku z czym tak już to jest chyba z tymi prezesami firm technologicznych. Podobnie wypowiadał się Sundar Pichai, szef Google, odpowiadający za Bard AI, który również lekkimi słowami sugerował, że nie jest do końca zwolennikiem tych regulacji. W związku z czym poczekamy na to, jak się to faktycznie rozwinie. Dopiero te przepisy mogą wejść w życie w 2025-2026 roku. Wszystko tutaj może ulec jeszcze zmianie, ale będziemy bacznie obserwować zdecydowanie ten EU AI Act, ponieważ jest to legislacja przełomowa dla funkcjonowania całych systemów sztucznej inteligencji.
Pewnie ta regulacja jest długą lekturą, a ty nam to streściłeś, więc każdy będzie wiedział, o co chodzi. No i co? Koniec. Dziękujemy Wam bardzo. Ja z naszej strony chciałem Was jeszcze zaprosić na platformę Coopernicus, na której znajdziecie pełno artykułów, też dotyczących właśnie AI. Oprócz tego znajdziecie również propozycje staży, ale również inne osoby, które też interesują się nauką, które są profesjonalistami w swoich dziedzinach, naukowcami, ale też studentami, którzy robią ciekawe projekty, więc warto zaglądać na naszą platformę Coopernicus.
Tak, zachęcamy Was też do śledzenia podcastu Maksymalna Dawka Wiedzy. Niedawno ukazał się pierwszy odcinek z Marcinem Kruszewskim, prawnikiem, założycielem Prawa Marcina.
Tak.
W najbliższym czasie przewidujemy opublikowanie następnego odcinka, tym razem z Maciejem Kaweckim, również doktorem nauk prawnych i entuzjastą nowych technologii. Serdecznie zapraszamy Was do oglądania. Dziękujemy za dzisiejszy odcinek i serdecznie pozdrawiamy.